Wszystko zależało jeszcze od kasztelana. Rycerze i lud pociągnęli na zamek, w którym pod niebytność króla mieszkał pan krakowski i zaraz pisarz sądowy ksiądz Stanisław ze Skarbimierza, Zawisza, Farurej, Zyndram z Maszkowic i Powała z Taczewa udali się do niego, aby przedstawić moc obyczaju i przypomnieć, jako sam mówił, iż gdyby znalazł prawo alibo pozór, to wnet by skazanego uwolnił. A czyż mogło być lepsze prawo nad starodawny obyczaj, którego nie łamano nigdy? Pan Stęczyna odpowiedział wprawdzie, że więcej się do prostego ludu i do podhalskich zbójników ów obyczaj stosuje niż do szlachty, ale zbyt on sam był biegłym we wszelakim zakonie, aby mógł siły jego nie uznać. Przykrywał przy tym srebrną brodę dłonią i uśmiechał się pod palcami, bo widocznie był rad. Wreszcie wyszedł na niski krużganek, mając przy sobie księżnę Annę Danutę, kilku duchownych i rycerzy. Zbyszko, ujrzawszy go, podniósł znów w górę Danusię, a on położył zgrubiałą rękę na jej złotych włosach, chwilę ją trzymał, a potem skinął poważnie i dobrotliwie sędziwą głową. Zrozumiano ten znak i aż mury zamkowe zatrzęsły się od okrzyków. Pomagaj ci Bóg, żyj długo, sprawiedliwy panie, żyj i sądź nas, wołano ze wszystkich stron. Potem nowe okrzyki wzniosły się dla Danusi i Zbyszka, a w chwilę później oboje wszedłszy na krużganek, padli do nóg dobrej księżnie Annie Danucie, której Zbyszko zawdzięczał życie. Ona to bowiem obmyśliła z uczonymi sposób i nauczyła Danusię, co ma robić. Niech żywie młoda para! Zawołał na widok klęczących Powała z Taczewa. Niech żywie! Powtórzyli inni. A sędziwy kasztelan zwrócił się do księżny i rzekł: Już też, miłościwa księżno, z rękowiny muszą być zaraz, bo ów obyczaj tak każe. Z rękowiny uczynię zaraz, odpowiedziała z rozpromienioną twarzą dobra pani, ale pokładzin bez ojcowej woli Juranda ze Spychowa nie dopuszczę. Księżna Anna nie zdziwiła się zbytnio przyjazdem Juranda ze Spychowa. Zdarzało się bowiem często, że wśród ustawicznych pościgów, napadów i walk z sąsiednimi rycerzami niemieckimi porywała go nagła tęsknota za Danusią. Wówczas zjawiał się niespodzianie bądź w Warszawie, bądź w Ciechanowie lub gdziekolwiek czasowo bawił dwór księcia Janusza. Na widok dziecka wybuchał zawsze ogromną żałością. Danusia bowiem z upływem lat stawała się tak do matki podobna, że za każdym razem zdawało mu się, że widzi swoją nieboszczkę, taką, jaką niegdyś poznał u księżny Anny w Warszawie.
Ludzie myśleli nieraz, że od tej żałości skruszeje w nim wreszcie żelazne, zemście tylko oddane serce. Księżna namawiała też go często, by porzuciwszy swój krwawy Spychów, został przy dworze i przy Danusi. Sam książę, ceniąc jego męstwo i znaczenie, a zarazem chcąc uniknąć kłopotów, na jakie narażały go ustawiczne zajścia graniczne, ofiarował mu urząd miecznika. Zawsze na próżno. Właśnie widok Danusi rozdzierał w nim dawne rany. Po kilku dniach tracił ochotę do jadła, do snu, do rozmowy. Serce poczynało mu się widocznie burzyć i zalewać krwią, a wreszcie znikał z dworu i wracał w swoje bagna spychowskie, by żal i gniew we krwi zatopić. Ludzie wówczas mówili: gorze Niemcom. Wcale ci oni nie owce, ale dla Juranda owce, bo on im wilkiem. Jakoż po upływie pewnego czasu rozchodziły się wieści to o podchwytanych gościach ochotnikach, którzy szlakiem granicznym dążyli do Krzyżaków, to o popalonych gródkach, to o zagarniętych chłopach lub walkach na śmierć, z których straszny Jurand zawsze wychodził zwycięsko. Zbyszko, dowiedziawszy się o jego przybyciu, pośpieszył do niego natychmiast, ale jako do ojca Danusi szedł z pewnym niepokojem w sercu. Że Danuśkę obrał sobie na panią myśli i że jej ślubował, tego mu nikt nie mógł wzbronić. Ale później księżna wyprawiła mu z Danusią z rękowiny. Co Jurand na to powie? Zgodzi się czy nie zgodzi? I co będzie, jeżeli jako ojciec zakrzyknie, że nigdy do tego nie dopuści? Pytania te przejmowały trwogą duszę Zbyszka, gdyż już mu o Danusie chodziło więcej niż o wszystko na świecie. Otuchy dodawała mu tylko myśl, że Jurand poczyta mu za zasługę, nie za ujmę napaść na Lichtensteina, bo przecież to uczynił także przez zemstę za Danusiną matkę i omal własnej szyi nie stracił. Tymczasem jął badać dworzanina, który po niego przyszedł do Amyleja. A gdzie mnie wiedziecie? Pytał. Na zamek? No juści, na zamek. Jurand razem z dworem księżny stanął. Powiedzcie mi też, jaki to człowiek? No, żebym wiedział, jako z nim gadać. Co wam powiem, no, to jest człowiek zgoła od innych ludzi odmienny. Powiadają, że dawniej był wesoł, póki mu się krew w wątrobie nie zapiekła. A mądry jest? Chytry jest, bo innych łupi, a sam się nie da. Hej, jedno on oko ma, gdyż drugiemu Niemcy z kuszy wystrzelili, ale tym jednym do dna ci człowieka przejrzy. Nikt z nim na swoim nie postawi. Jeno księżnę, naszą panią, to miłuje, bo jej dwórkę za żonę wziął, a teraz mu się dziewka u nas hoduje.
Zbyszko przeżegnał się i podniósłszy zasłonę w otwartych drzwiach, wszedł z bijącym sercem. Ale nie od razu dostrzegł Juranda z Danusią, gdyż komnata była mroczna. Po chwili dopiero ujrzał jasną główkę dziewczyny, siedzącej na kolanach ojca. Oni też nie usłyszeli, gdy wszedł, więc zatrzymał się przy zasłonie, chrząknął i wreszcie ozwał się. Niech będzie pochwalony. Na wieki wieków, odpowiedział wstając Jurand. W tejże chwili Danusia skoczyła ku młodemu rycerzowi i chwyciwszy go za rękę, poczęła wołać: Zbyszku, tatuś przyjechali. Zbyszko ucałował jej ręce, po czym wstał, zbliżył się wraz z nią do Juranda i rzekł: Przyszedłem się wam pokłonić. Wiecie, ktom jest. I schylił się lekko, czyniąc rękoma ruch, jakby go chciał podjąć pod nogi. Lecz on chwycił jego dłoń, obrócił go ku światłu i począł mu się w milczeniu przypatrywać.